Janusz Kołodziej, witam i zapraszam na Sport Echo24. Moim i Państwa gościem jest trener Śląska Wrocław Jan Urban. Panie trenerze, w zasadzie po tych dwóch ostatnich meczach we Wrocławiu, które wygraliśmy wysoko, kibice przyzwyczajeni są do strzelania bramek. Obserwując choćby wczorajszy trening, zauważyłem dużą radość zawodników, którzy się odblokowali. Pan lubi taki styl gry. Czy również na to możemy liczyć w meczu z najbliższym, bardzo trudnym przeciwnikiem Cracovią?
Dzień dobry, tak, rzeczywiście w tych ostatnich dwóch spotkaniach strzeliliśmy 10 bramek. To naprawdę jest bardzo dużo jak na nasz zespół, bo przecież bardzo często podkreślaliśmy, że mamy swoje problemy ze skutecznością. Fajnie, że tak się układa w tym kluczowym momencie dla rozgrywek. Oby ta skuteczność nam dopisywała w tak ważnym spotkaniu, jakim jest mecz z Cracovią, bo przecież przy zwycięstwie na 100% zapewniamy sobie miejsce w Ekstraklasie. Oczywiście zapraszam kibiców na to spotkanie, bo są oni nam bardzo potrzebni. Na pewno drużyna czuje się bardziej pewna siebie, bezpieczniejsza ze swoimi fanami, a właśnie w taki sposób możemy się im odwdzięczyć, pokazując ładną grę skuteczną z wieloma bramkami. Oby tak było z Cracovią.
Nawet obserwując te spotkania, w których nam nie bardzo dopisywało szczęście, to tych sytuacji Śląsk stwarzał sobie. Pan podkreślał to nawet w przegranych meczach, że nie byliśmy drużyną gorszą. Odblokowanie się choćby Kamila Bilińskiego. Bardzo dobra gra ostatnio Ryoty Morioki, od którego, no nie czarujmy się, bardzo wiele w Śląsku zależy. Duża przyjemność w grze na przykład Mario Engelsa, który pokazuje, że jest przy tych parametrach wzrostowych bardzo szybkim zawodnikiem, bardzo skutecznym. To może być ten nasz taki dodatkowy plus właśnie w meczu, no jeszcze raz powtórzę, z wymagającym zespołem Cracovia, to przed tym sezonem typowana była w ciemno w pierwszej ósemce.
Tak, zgadza się. Cracovia to najmocniejszy zespół, z jakim będziemy grali w tej ostatniej fazie finałowej. Wiemy o tym doskonale, że będzie to bardzo wymagający przeciwnik. Natomiast jeśli chodzi o tych zawodników, o których pan wspomniał, Kamil Biliński, co to znaczy czysta głowa, pewność siebie. W końcu się odblokował i zaczął po prostu strzelać bramki, zaczął być sobą. Podobnie można powiedzieć o Morioce, który znowu zaczyna być sobą, znowu zaczyna być tym zawodnikiem, który daje bardzo dużo drużynie.
Dostał swoją szansę Mario Engels. Wydaje mi się, że nie tylko poprzez to, że strzelił bramkę w ostatnim spotkaniu, ale poprzez swoją grę wykorzystał swoją szansę, wykorzystał przede wszystkim swoją szybkość. To też jest fajne, bo przecież wiemy, że no, nie ma nas za dużo, że tak powiem, i każdy zawodnik drużynie jest potrzebny. Mam nadzieję, że zagrają oni na swoim najwyższym poziomie, bo wymaga tego sytuacja w spotkaniu z Cracovią.
Pokazał pan, że jest pan wybitnym strategiem przy kłopotach w obronie, która jest podstawową formacją każdej drużyny, bo to jest takie trywialne może powiedzenie, kolokwialne, ale zwycięża się od obrony, od dobrych linii defensywnych, ale jeśli obrońca po wielu, wielu latach trafia do siatki, mam na myśli Mario Pawelca, to też chyba podbudowuje, bo walecznością zawsze miał za 200% za trzech zawodników.
Oczywiście, że tak. Wydaje mi się, że to była nagroda dla Mariusza najpierw za tą swoją cierpliwość, za ogromną pracę wykonywaną na treningu, mimo tego, że nie grał za często. Dostał swoją szansę. Znowu widzimy tego Mariusza Pawelca, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, a jeszcze Mariusza, którego rzadko widzimy w takich sytuacjach, żeby strzelał bramki. To na pewno też jemu dodało pewności siebie.
I niech to będzie przykład dla innych zawodników, bo bramki w Śląsku potrafią strzelać wszyscy zawodnicy. Znacznie lepiej to wychodzi, kiedy jest nastrój drużynie. Moim i Państwa gościem był trener Śląska Wrocław Jan Urban. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I zapraszamy wszystkich kibiców. Pomóżcie Śląskowi, przychodźcie na mecz.